Tegoroczne obchody Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami rozpoczynamy w poniedziałek o godzinie 10 przemarszem spod Urzędu Miejskiego pod Ratusz Staromiejski. Z kolei w środę zapraszamy na dziedziniec Galerii Sztuki EL, gdzie wraz ze Spółdzielnią Mieszkaniową Sielanka organizujemy piknik integracyjny. W planie gry, zabawy oraz poczęstunek dla uczestników pikniku. Obchody Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami zwieńczy festyn integracyjno-artystyczny, który odbędzie się na Elbląskiej Starówce. Na scenie zaprezentują się dzieci, seniorzy oraz osoby z niepełnosprawnościami, zespół wokalny So What z Akademii Głosu i Twórczości Julii Kaczmarczyk, Black Cat Division Gracjan Kałandyk, Studio Artystyczne Katarzyny Panicz Szalone Małolaty oraz na koniec Martyna Gąsak, zwyciężczyni szóstej edycji The Voice Kids. Festyn integracyjno-artystyczny, który odbędzie się na Elbląskiej Starówce, a rozpocznie o godzinie 13, poprowadzi DJ konferencjer Łukasz Brzostek. W trakcie obchodów Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami odbędą się również pikniki, koncerty, wystawy, spotkania autorskie oraz dni otwarte placówek działających na rzecz osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin. Organizatorami obchodów Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami są Elbląska Rada Konsultacyjna Osób Niepełnosprawnych oraz prezydent miasta Elbląg dr Michał Missan, a wydarzenie patronatem honorowym objęli marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Marcin Kuchciński oraz starosta elbląski Maciej Romanowski.